Siema! Witamy was w pierwszym odcinku naszej serii pod tytułem
Mine, Minecraft na resorach.
Już troszkę żeśmy zrobili, nie powiecie.
No, zachód słońca przed chwilą był.
No, zebraliśmy trochę trzciny, posadzili, myślę, że urośnie. Kaktusy mieliśmy posadzić, ale już się noc się zrobiła. Jak chce nam się już.
No, tu mamy domek.
Gdzie ta klapa?
Trochę przycina, o drzewko zasadziliśmy.
No, drzewko to zasadziliśmy, bo
No, tak grało się.
jakbyśmy ścinali drzewa.
No, to zrobiliśmy dwa.
Dwa te. Nie wiem, coś tam dwa zrobiliśmy. No i nie mogę do klapy wejść.
No, no, gramy we dwóch, nie wiemy i
Nie mogę wbić, patrz. No pa, nie mogę wbić. O, jest, udało się.
Zamknij klapę. Klapę.
Ja chcę w dół iść.
Zamknij klapę i otwórz.
O.
Zamknij klapę!
No to próbuję robić. No, idziemy do łóżka.
No. No tu nam się przetopiło.
No właśnie, żelazo nam się przetopiło.
Nie wyciągnęliśmy.
No wiecie, ale nie chce mi się już. Idziemy spać. Pomysłowo.
No.
Kurde, gdzie my jesteśmy? O, tu.
No.
Gdzie jest nasz stół craftingowy? Tak? O, stół craftingowy ustawiamy. Żeśmy zrobili. Tą grę przycina. Menadżer się tłucze.
Menadżer. <laughs> Ja jestem Szymon, on jest Kuba. Ja, ja, na odwrót, no. On jest Szymon, ja jestem Kuba.
Ale jaja.
Przecinaj je.
O kurde, jakim boosterem tak idzie?
Juhu! Ale jaja. Juhu! Ale jaja!
I się powtarzasz.
No i co? No to jakoś.
Ile skrzyni robimy?
No dwie na razie, bo na razie nie mamy dużo sprzętu. Jakby to powiedzieć.
Daj tam jedno wystarczy. Żeby schować, to wystarczy.
Przycinek.
Ja.
Mój kop. Na moim by szybciej wchodziło.
No właśnie, gramy we dwóch.
Mówiłem.
Mówię?
No.
Gramy we dwóch na ludzi.
Skąd te wiaderka wzięli? Ha, ha! Czy to film? Czy głupoty gadał?
No. Mieczyka sobie wyjmij.
Mieczek jeszcze potrzebny nie był.
Bo ręką żeśmy zabijali te owce.
Owce? Ha. Ha, co ja robię? Kurde.
Do piecu.
Do pieca. Budujemy sobie takie to klatki.
Dwa żelaza.
A, aha, no tak.
Nie będę przetopić.
No.
Zapomniałem wyjąć.
Wyjąć. Dobra. Teraz.
Odcinki są niepunktualne. Kiedy będzie czas.
Teraz idziemy na zewnątrz.
Więc patrzcie codziennie.
Co, jak to dziennie?
No patrzcie codziennie, bo nie wiemy tego, kiedy wyjdzie.
Oj, szybciej chodzi tak jakby ta gra.
Musisz się patrzeć tam do tyłu.
Wow!
Wyrosło coś. O, wyrosło.
Ale czekam, nam będzie trzy.
No i zrobimy sobie biblioteczkę.
Cukier.
Biblioteczkę.
Cukier!
Trzciny się robi biblioteczkę. Mówiłem.
Dobra. Oj, co ja robię? Co ja robię? Dobra. Teraz, to, ha, kaktusy mieliśmy zasadzić. O, wziąłem kaktusy, dobrze. Co się z kaktusów robi w ogóle?
No tak.
Podróżacie. O, nasza sadzonka rośnie.
Albo nie.
To jest dźwięk. Ale jaja. Fajny sposób na ten, na, sa na samoczynne odcinanie się kaktusów. Chyba takie zrobimy, wiesz? Albo nie, sami będziemy je zrąbować.
Bardziej naturalnie.
Ja się nie chcę już. Ja się nie chcę już tego sadzić.
Uważaj, bo się tu podniesz.
Ła! O, dobra.
No.
Teraz będziemy craftingować ten. Jak to się nazywa?
No źle robisz.
A jak to się ustawia niby według ciebie? Się tak ustawia.
Co?
Bo i już źle robi. O. Dobra, no, zostaw!
No co?
Teraz, teraz jest dobrze. Widzimy się za chwilę. Widzimy się po przerwie. Już zrobiliśmy, widzicie, sześć cegłówek. Może nam się uda troszkę obudować.
Jak już powiedział, widzimy się po przerwie, to ja zrozumiałem, że znowu robisz cięcie. Jak, jakoś, jak w telewizji. Telewizja!
A D trzy D telewizją. O, patrz, widzisz?
O!
Na tym działa, że to się odcina jak o. O, widzisz, odcięło się.
Odcięło się. Co ty gadasz? Po jakiemu ty gadasz?
Po chińsku.
Po chińsku czy po balijsku?
Języka nie ma. O.
Balijsku.
A więc to już będzie koniec naszego odcinka.
No, akurat.
Akurat skończyliśmy.
No, takie krótkie.
Krótki.
Dwa, dwa na jeden dzień.
Czyli widzimy się w następnym odcinku.
Do...
Yy, oceniajcie, subskrybujcie,
Komentujcie.
komentujcie i cześć.
Siema!